Santa, I've been good this year. Make your list and check it twice. I'll leave you a note right here underneath the Christmas light. Carols and bells, none of them help. I still feel blue.
Dzień dobry moi kochani, mamy dwudziestego czwartego grudnia. E, powiem Wam, że ja dzisiejszy dzień zaczęłam sobie od właśnie ogarnięcia mieszkania, tak jak wspominałam Wam wczoraj, taki miałam plan, e, żeby po prostu posprzątać, odprasować się, e, i to też zrobiłam. Wstałam w ogóle z katarem, więc stwierdziłam, że zrobię sobie inhalację. I też często jesteście ciekawe w sumie o to, czym ja się inhaluję. Mam po prostu gotowy preparat z apteki, ale pokażę Wam jaki. Inhalator mamy taki, kupiliśmy sobie go w czasie pandemii, jak po prostu wszyscy wtedy chorowali, nawet jest cena sto dwadzieścia pięć złotych, płaciliśmy na, za niego w jakimś sklepie medycznym. On tak wygląda, mamy do niego maseczki, rurki, różne końcówki, a jeśli chodzi o mm, inhalację, o ten płyn, którym ja się inhaluję, to jest to to i pan w aptece polecił mi właśnie inhalować się tym, jak zaczyna się przeziębienie, jak zaczyna się katar, kaszel i faktycznie mam wrażenie, że mi to pomaga. Robię dwa, trzy razy, rano i wieczorem, e, i jest git. Jadłam dzisiaj tylko śniadanie, więc jestem trochę głodna, ale idę na dwie wigilie, więc no muszę mieć miejsce w brzuchu. Chciałam Wam pokazać, co naszykowałam sobie właśnie na dzisiejszą kolację. Biała koszula, marynarka z Moskito, ta w świąteczną kratę, czarne rajstopki, e, i takie czarne a la garniturowe, e, spodnie. Mm, już tak przymierzałam sobie to, e, rano, wygląda to fajnie, więc zaraz się przebiorę, ułożę włosy i Wam się pokażę w całym outficie. Wyszykowałam się i powiem Wam, że tak się zezłościłam na siebie. Nagrywałam sobie Reelsa i Instagram ma to do siebie, że jakby, żeby nagrać pod muzykę, musisz nagrywać w aplikacji. Nagrałam sobie przed, jak byłam w piżamie, jak jeszcze było jasno na dworze i chciałam jakby nagrać, y, to koń-, końcówkę Reelsa po, e, jak zrobiłam outfit. I jestem tak zła, bo nie zapisałam sobie tego. Zaczęłam nagrywać drugą część, odtwarzam, a przez przypadek chyba usunęłam starą. I tak wiecie, jakby miałam już pomysł na fajny post, teraz już nie jestem w stanie tego zrobić, więc się wkurzyłam sama na siebie, no ale dobra. Trochę ochłonę, jestem już gotowa. Tak jak mówiłam, ubrałam tą marynarkę, czarne spodnie, białą koszulę, e, i mm, zbieramy się. Jest, e, szesnasta, więc wychodzimy, e, do dziadków, e, Kacpra. Dobra, trochę się uspokoiłam, stres trochę opadł, zdenerwowanie też. Najwyżej dodam Wam jakieś zdjęcie z sesji z życzeniami dzisiaj przed Wigilią. E, my mamy dzisiaj dwie Wigilie. Idziemy na dwie Wigilie. Najpierw na szesnastą, na, na szesnastą trzydzieści do rodzinki Kacpra, a później po osiemnastej lecimy na Wigilię do mojej rodziny. Także Kacper wziął większość prezentów, ja niosę jeszcze tylko jeden pakunek i biegniemy. Co nieco Wam ponagrywam, przebitek z tego czasu, z obu kolacji, e, ale tak jak mówiłam, Rano. Nie narzucam na siebie jakiejś wielkiej presji, bo chcę ten czas przeżyć z rodzinką, z najbliższymi. Całe szczęście, że mamy zapas e, czasu, bo Kacper zorientował się wchodząc do auta, e, że nie wziął z pracy <laughs> prezentu dla mnie, bo tutaj sobie schował, żeby mu nie podejrzała w domu. E, Więc podjechaliśmy teraz jeszcze pod firmę. Kacper bierze prezent, który ma dla mnie <laughs> i jedziemy. Cieszę się, bo naprawdę jesteśmy, mamy trzydzieści minut do Wigilii, a firmę mamy bardzo blisko dziadków Kacpra, u których jest pierwsza Wigilia, więc jesteśmy ultra, ultra wyrobieni, nic w pośpiechu, nerwy z mojej publikacji zeszły, chociaż serio ja tak nie lubię, nienawidzę uczucia, jak coś zgubię, mega się wewnętrznie wkurzam i muszę nad tym popracować i mega nie lubię, jak coś nad czymś się napracowałam, jak coś, co przemyślałam, co sobie zaplanowałam, mi nie wyjdzie. Mam wtedy taką wewnętrzną frustrację, no ale rozładowałam to, mam zdjęcia z sesji świątecznej, którą dla Was robiłam, więc po prostu z życzeniami poleci dla Was fotka świąteczna. Już na pewno jest na Instagramie w momencie, kiedy oglądacie ten vlogmas, także zapraszam Was na mój Instagram Klatex.
To lepsze światło zapal, Klaudia.
A nie, jest okej od choinki. Zobaczcie, jakie ładne babcia zrobiła uszka. Konkretne, to jest uszko.
No, o, takich nie pokazuj.
Nie, ładne, ładne, duże, pyszne. Grzejemy uszka i siadamy do barszczu. Pojedzeni e, po pierwszej kolacji, ja w sumie starałam się zostawić trochę miejsca w żołądku na następną kolację, ale już czuję się trochę najedzona, więc teraz dojem i będzie po prostu <laughs> pod korekty. W miarę rozsądnie jadłeś, widziałam, nie?
Ja spoko.
Nie testowałeś wszystkiego. Ja tutaj, babcia Kacpra mnie namawiała.
Ja nic nie wytestowałem.
Śledzika, no to śledzika, sałatka jarzynowa, no to sałatka jarzynowa. No, ale przyjechaliśmy teraz do moich rodziców, lecimy na następną kolację. Zobaczcie, kto nas już tutaj wita. Jeden i drugi. O, jaka, jaka elegancka! A Baruś, cześć, cześć! Ja w ogóle właśnie mm, zapomniałam wziąć dla Barry'ego prezentu i się teraz zorientowałam, ale on mi to wybaczy.
Jest tylko taka skromna kolacja z nami, a ty jesteś tak odstawiona.
Prawda? Ty mi to wybaczysz. No, włos krótszy. Włos krótszy.
Tak?
No. Nie widzisz?
Ja mam dotąd.
Tak?
Tak,
Naprawdę?
no.
Pięknie.
No.
Mój przyjaciel najlepszy!
Wow! Merry Christmas!
Mój najlepszy przyjaciel!
Odbieraj pod choinkę, bierz.
Nie masz co robić?
Dla Kacpra od Klaudii.
Ja mogę?
Odkładaj pod choinę.
Wkładam, dobrze.
Dla mamy.
A po co mówisz?
A to nie widać jeszcze, co tu jest.
Ale mordo. To jest od...
Dla Antka.
O, ho, ho.
I od, pre, od prezesa dla Klaudusi. Bary, przyjacielu. Bary.
Dla Wikusi.
Mogę otwierać już?
Nie.
No.
Dobry.
O, leci gwiazda.
No nie gwiazda, bo mi się suszarka zepsuła.
Jak to?
Już mi kilka razy zacinała i ona nie działa.
Ale suszarka czy Dyson?
Dyson. Coś jeszcze?
Dyson, to jest suszarka.
To niezbyt chyba nie chciała zmienić właściciela. Mama, słuchajcie, tutaj ostatnie szlify robi makijażowe, poprawia się też. To tak samo jak babcia Krysia. Przyszliśmy do babci Krysi, babcia Krysia też w łazience nas tutaj szykowała.
Ale mówiliście, że się, że się spóźnicie, więc ja sobie dałam przy...
Spóźniliśmy się piętnaście minut.
przyzwolenie sobie daliśmy. Dziękuję. Możesz już.
Który nie znasz?
Klaudia.
Mama robi makijaż, słuchajcie, paluszkiem albo taką gąbeczką.
Tak? Tak słyszałaś?
<laughs> Tak się zakrywa.
To słyszałem, słyszałem.
Tutaj Wiktorię chwalimy, że jest tak elegancko dzisiaj ubrana. Piękny paznokieć. Nie no, ale paznokieć mega świąteczny.
Po pół roku mam długie paznokcie, czuję się dziwnie.
Pięknie.
No.
You don't have to buy me flowers. I don't need no shiny jewels. Only one thing on my wish list, and baby, it is you.
Zjedliśmy, teraz pora na prezenty. Wika będzie elfem?
Będę O Boże.
Przynosi.
A to dla Kacperka.
Ale ślicznie.
O.
A to jest dla mamy od Klaudii Kacpra.
A pierwsza partia.
Pierwsza partia. Boże. To jest taki ho.
Aha.
A mu się spójrz też. Pięknie.
O, jaką masz skrzynię?
I mamy już otwierać?
Dziękuję.
Pakowałaś?
Cóż za piękna
Ładnie,
Ja
rzecz.
ślicznie, ślicznie.
pierdzielę.
Boże. Bardzo lubię tą markę.
Co tam masz?
Bardzo lubię tą markę.
Co tam masz?
Wiemy o tym z Kacprem, dlatego ci zaszykowaliśmy.
Mm.
Bardzo lubię tą markę.
Ja ten krem właśnie dla pani wybrałem.
A co to za książeczka fajna?
To jest e, z antyoksydantami.
Tak.
Wiesz, że to jest tak, to jest przeciw fotostarzeniu.
Tak.
<laughs> Zasady
Tak.
Tak, Kacper naprawdę
konfidenta.
Mam nadzieję, że się...
bardzo, bardzo.
Tam jeszcze coś niżej masz na drugim piętrze.
Powiem wam, cieszę się też z
Gdzie na drugim piętrze?
Co?
tego.
Mama tu mama mówi, Klaudia?
Lubię takie grzechotki.
No mamy mówi, no.
Lubię takie grzechotki.
<laughs>
Proszę. O, moje ulubione, tak, serum. Bardzo. Bardzo dziękuję, to jest bardzo cudowna rzecz.
Jeszcze masz jedno piętro tam.
Super.
No bo ostatnio nie miałaś.
Ja nie wiem, ja mało, mało, ja to mało używam, kupię to.
Oj, nie chyba będzie używała.
No i jeszcze coś.
Ale to z instrukcją jeszcze bym chciała. Z obsługą instrukcji.
<laughs> A, woli palcami nakładać podkład.
Tak, mama steruje palcami.
No serio. Mama nie lubi gąbką.
Od lat.
No jak? Poza tym to, nie jest, to jest bardzo ładna biżuteria. I tutaj. A co to jest, Klaudia, takiego pięknego?
Szmateczka do ścierania kurzy.
Chyba nie.
Wiem, dziecko, co ty wybrałaś. Mówiłam, że chcę długi wisior, że nie mam takiego ani jednego.
Tak?
Taki amerykański łańcuch.
Tak. Klaudia, no powiem ci, ty nie słuchasz, dziecko.
Oj, zaplątał się.
Nie, nawet nie.
Zaraz sobie go tutaj ten... Bo mówiłam,
Bo on się składa z
No,
mówiłam,
trzech.
bardzo ładny.
mówiłam ostatnio, że nie mam takiego długiego, długiego wisiora, bo do czegoś potrzebowałam, nie?
I on taki jest taki zawijany, tak?
Tak,
Z trzech się składa.
Mhm.
poczekaj, trzeba go...
Ładny.
Bardzo ładny, bardzo piękny. Sobie zawieszę.
No, teraz musisz założyć zaraz.
Muszę rozpiąć bluzkę, muszę i powiesić.
<laughs> O, super.
W przyszłym roku na Vlogmasa.
Super. Eee, czy to jest taka cała? Kombinezon, tak?
I ciepła, i taka jest.
Super.
Z, z, ze, stóp, ze stópkami?
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
A, to już nie pamiętam.
Ekstra.
<laughs> Gwiazdeczka to gwiazdki ma.
Jeszcze ładnie. Ale ładny. O Jezu.
Z laseczkami.
Bardziej niż tamten.
Jak mam ją otworzyć, żeby nie uszkodzić?
No po prostu rozkręcasz.
Teraz takie coś potrafi być na przykład w trzech, w trzech różnych
Patrzcie, co dostałyśmy od rodziców.
A, o tak.
wersjach zanurzeniowych
Takie lustereczka ze zdjęciami świeżo po urodzeniu.
Lusterko Lusterka też.
Cudowne.
i w trzech wersjach yy, wielkościowych.
Super. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
A to masz fajniejsze, bo masz jeszcze miejsce na wentylator na laptop.
I na tableta.
Właśnie zwróciłam na to uwagę, że wentylator.
To masz
I na
Fio, fio,
porządniejsze i na...
szklankę.
fio.
Na, na
I masz,
Na
ten, na, na drinka.
tak.
drina, na drina.
Na drinka.
Bambusowe.
Od Wikusi.
Mhm.
Mam nadzieję, że będziesz używała, a nie, że będzie stała, jak powiedziałam.
O, roller.
Roller. Rollerek.
Wiktoria, żeby nie było. Byliśmy dzisiaj w Decathlonie, bo przecież w tym wędkarskim zasranym oni nieczynne mieli już od przedwczoraj.
Fishing market.
W tym
Mm.
O!
fishingu. Ja mówię, no kurde.
I skarpetki jeszcze
Do
I ja mówię, Tomek, no...
mogą.
Tanganiki mogła pani podjechać.
Gdzie?
Tanganika, tam jest klimacik.
A gdzie to jest?
Tutaj to jest masówka. Tanganika to jest taka ma mała na gołonogu.
Na gołonogu.
Ale wiesz co, no to nie wiedziałam, a my pomyślałam sobie tak, do zoologicznego wejdę, przecież jak oni ryby sprzedają, to jak ja zapytam o haczyk, to powiedzą wariatka, nie?
Pani by się...
<laughs> I mówię, Tomek, no to gdzie my kupimy teraz? Chociaż taki mały akcencik, żeby był do tych pieniędzy. Mówi, gdzie jest?
Kacper dostał woblerka.
Mówi, mówi przecież, mówi w Decathlonie.
Tak.
Ja mówię, ty tak, wchodzimy do Decathlona, Wika, tata pierwsze co podchodzi, bierze se wałek, gdzie?
Dziękuję pani. Dziękuję.
Ale śpiewa!
O Jezu.
Świetnie się bawimy i w szkole
No pięknie śpiewa Wikusia malutka. Wika na gitarze tam gra! Wika tam na gitarze gra!
Znaczy?
Gramy sobie teraz rodzinnie w Monopoly.
No.
Za,
Lotnisko?
No.
za miliony. Masz cztery lotniska,
I grzanie.
No ja biorę.
możesz kupić. Dwa miliony.
No dobra, no to karta.
Ja biorę.
Wika!
No i
<laughs>
Ja to było, jak teraz patrzę na to, to jest niesamowite.
ja to pamiętam wszystko.
Wikusia, ja też to pamiętam. O, jak bawi dziecko!
To jest pytanie, to były święta, czy co to było?
Mamy, moi drodzy, prawie dwunastą na zegarze. Wyszliśmy właśnie od rodziców, długo toczyliśmy e, grę, graliśmy Monopoly. Koniec końców jakby no nie skończyliśmy, bo rodzice wychodzili na pasterkę, my wychodziliśmy od nich, ale wydaje nam się, że wygrał tata, nie? Tak, jeśli chodzi o hajs i o to, co miał, to wydaje nam się, że wygrał tata, także gratulacje.
Tak, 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 tak.
No i lecimy teraz do domku. Czeka na mnie okienko dwudzieste piąte z The Body Shopu. I to jest takie miłe, to jest jedyny kalendarz, który ma dwadzieścia pięć okienek. Wiesz, takie, wiesz, zaskoczenie, takie coś innego, nie?
To jest fajne. Dodatek.
No taki dodatek, także wracamy i otwieram, zobaczymy, co kryje się w tej dwudziestce piątce.
Jestem, otwieramy dwadzieścia pięć, już sobie rozchyliłam i domyślam się, co jest w środku. Dokładnie, tak jak myślałam, mgiełka lawendowa z The Body Shopu, ułatwiająca zasypianie. Ja powiem Wam, że jej używam, często pryskam w sypialni. I nie wiem, może to efekt placebo, ale pięknie pachnie lawendowo i wydaje mi się, że łatwiej dzięki niej usypiam. Bardzo ją lubię. I jeszcze na szybko przelatując przez prezenty od rodziców, dostałam, słuchajcie, od rodziców i od Wiki, dostałam od Wiki dzbanek, bo akurat potrzebowałam takiego dzbanka z Ikei, dziewczyna pamiętała, także bardzo się cieszę. Dostałam od Wiki taką świeczkę e, i ostatnio z mamą szukałam nowej szczotki w Ikei i mama przekazała Wiktorii, dokupiły mi właśnie do prezentu tą szczotkę. Bardzo je lubię do czyszczenia kuchni, łazienki są super, także Wika, mega trafiony prezent. I od rodziców dostałam pieniądze, skarpety, taką piękną zieloną parę i oprócz tego to, co Wam pokazałam, dostałyśmy razem z Wiktorią identyczne takie szkatułeczki, lustereczka. Myślę, że super sentymentalna rzecz. Tutaj mała Klaudia świeżo po urodzeniu, zdjęcie ze szpitala, no i w środku właśnie lustereczko. Kojarzą mi się właśnie tego typu lustereczka z bajkami jakimiś dla <laughs> jakichś księżniczek i tak dalej, Barbie, że właśnie one miały takie naszyjniki z zdjęciem na przykład rodziny albo kogoś, albo swoim za dzieciaka i właśnie w środku lustereczko. Od reszty rodziny dostaliśmy pieniądze, także super, e, idealnie. A ja, kochani, chciałam Wam bardzo podziękować za tegoroczny Vlogmas, ponieważ ten odcinek jest ostatnim odcinkiem. Mam w planach w tym roku puścić jeszcze dwa filmy. Na pewno jeden to będzie propozycja makijażu sylwestrowego i najprawdopodobniej będzie jeszcze jeden, może dwa, ale na pewno minimum jeden vlog z wyjazdu, ponieważ e, jutro, tak naprawdę jutro dla Was, jak Wy to oglądacie, wyjeżdżamy z Kacprem nad morze. Jedziemy do Kołobrzegu. My, jak wiecie, bardzo lubimy polskie morze zimą, więc bardzo się na ten wyjazd cieszymy. Mamy też w tym terminie rocznicę, także idealnie, więc z tego wyjazdu też planujemy nagrywać vloga. Także bardzo Wam dziękuję, jeszcze raz życzę wesołych świąt, buziaczek i widzimy się w następnych filmach. Na razie!